Czym żyje województwo podlaskie?
Gościem Radia Jard jest Bogdan Dyjuk, członek Zarządu Województwa Podlaskiego. Dzień dobry, witam gorąco.
Dzień dobry Państwu.
Czas dożynkowy, kolejne takie wydarzenie już w ten weekend w Hajnówce, a przy okazji także Podlaski Festiwal Kół Gospodyń Wiejskich i Produktu Lokalnego. Co czeka na uczestników tego wydarzenia?
Tradycyjnie końcówka sierpnia, wrzesień to jest czas, kiedy odbywają się, jak Polska długa i szeroka, dożynki, dożynki gminne, powiatowe, parafialne, diecezjalne, prezydenckie. Wobec tego w tym gronie nie mogło zabraknąć również samorządu województwa podlaskiego, gdzie od wielu lat organizuje wojewódzkie dożynki w różnych miejscach w województwie, czasami w naszym Muzeum Kultury Ludowej. W tym roku wybór padł na Hajnówkę. Z jednej strony poprzednie były tam już kilkanaście lat temu, a powtórę ta sytuacja związana z terenem powiatu hajnowskiego, z terenem Puszczy Białowieskiej, to także wsparła tą inicjatywę, abyśmy tam wspólnie ze starostą hajnowskim, burmistrzem miasta te wojewódzkie dożynki zorganizowali. Dożynki to tradycyjny czas, kiedy jest to możliwość podziękowania rolnikom za tegoroczne żniwa, ale i także za całoroczną pracę. Dożynki są oczywiście związane ze żniwami, ze zbiorem zbóż, omłotami, ale tutaj dziękujemy za to, co było w ciągu roku przed jakby żniwami, ale również jeszcze na następne prace. Te dożynki to prezentacja tej polskiej tradycji, polskiej kultury ludowej, albowiem dożynki to nie jest czas nam bliski, czyli czasy współczesne, one mają już swoją tradycję. Warto o nich mówić, warto je przywoływać, czasami przypominać, bo młode pokolenie o niektórych może tradycjach, ale nawet i o tym, co dzisiaj jest tradycją, ale i o sposobie właśnie nawet związanego ze żniwami, sposobem zbierania zbóż z pól, omłotami, to już jest historia.
Tradycjach?
A to przecież było nie tak relatywnie dawno temu. Tak samo koła gospodyń wiejskich. To jest jedna z tych inicjatyw jakby kultywowania, tak jak mówiłem, tych tradycji ludowych, ale także organizowania, jakby przypominania tych przetworów, które były W wiejskiej kuchni także od nie tylko dziesięcioleci, ale od wieków. Koła gospodyń wiejskich funkcjonowały przez wiele dziesiątków lat. Później trochę zapatrzyliśmy się w inne rozwiązania, w inne inicjatywy i od szeregu ostatnich lat te koła gospodyń mają swój znowuż dobry czas. Rozwijają się, powstają nowe, wielokrotnie na różnych, czy to przeglądach jakby właśnie sztuki kulinarnej w oparciu o produkty lokalne, czy podczas właśnie dożynek koła gospodyń prześcigają się w prezentacji produktów lokalnych właśnie z tego środowiska, w którym dane koło funkcjonuje, prezentowaniu swojego stoiska, w organizacji tego stoiska. Oprócz smakołyków to także pewne tradycje związane właśnie z przygotowaniem. I stąd podczas dożynek organizujemy trzeci podlaski taki festiwal kół gospodyń wiejskich, gdzie będziemy również oceniali sposób przygotowania tego stoiska, sposób aranżacji, ale i prezentacji produktów w oparciu o wytwory lokalne, a więc to, co ziemia rodzi w środowisku, w którym funkcjonuje koło gospodyń wiejskich. I z tym trochę jest oczywiście powiązany ten konkurs na produkt lokalny, ale to jest związane z naszą inicjatywą jako samorządu województwa utworzenia Podlaskiego Centrum Produktu Lokalnego. Wcześniej ono funkcjonowało jako jedna z komórek Departamentu Rolnictwa. Od 1 września centrum usamodzielniło się dzięki właśnie zaangażowaniu producentów lokalnych, dzięki chęci współpracy i także wsparcia ze strony samorządu. Podlaskie Centrum funkcjonuje. W tej chwili ma już około 250 produktów wpisanych na listę. To jak na pięcioletni okres jest dość sporo.
A to powiedzmy kilka słów o tym, jakie to są produkty na przykład.
Są różnorodne z całego województwa. To jest tak, jak oprócz tych festiwalu kół gospodyń czy produktów lokalnych, to także będzie prezentacja Mazurka Hajnowskiego, Marcinka Hajnowskiego, w jaki sposób jest wykonywany. Mamy tam sękacze, mamy sery, mamy mrówkowce, mamy różnego rodzaju chleby, mamy jagodzianki, mamy inne wyroby cukiernicze. A więc tego jest tyle, że nie sposób jakby wymienić po kolei, ja tylko grupami będę mówił.
Wszystkiego.
Mamy Różne kiszonki, mamy, tak jak ostatnie, jeden z ostatnich wpisów, ocet jabłkowy. A więc tego jest, tak jak mówię, to jest 250 i wskutek działalności, aktywnej działalności centrum, co chwila pojawiają się nowe wpisy i także chcemy docenić tych producentów lokalnych, także będziemy oceniali ich stoisko, ich przedstawione produkty, sposób przygotowania, sposób prezentacji, sposób być może dzielenia się z tym z odwiedzającymi, jak oni to przygotowali w oparciu o tą swoją recepturę. Bo to istotne i ważne jest, że ten produkt opiera się o receptury z danego środowiska, receptury przekazywane od pokoleń w rodzinach lub w jakichś stowarzyszeniach takich lokalnych producenckich. A więc także tutaj kwestia oceny smaku danego produktu, co niezwykle istotne jest. Także to są takie istotne, ważne wydarzenia podczas dożynek, ale jak mówimy o dożynkach, to należy wspomnieć, żeby nam nie uciekło z pamięci o najważniejszym jakby konkursie na wieniec dożynkowy.
Tak.
No bo to tradycyjnie, że podczas dożynek, tak samo niezależnie od rangi tych dożynek, wieńce dożynkowe są nieodłącznym ich elementem. Wymagają wielu tygodni pracy, bo wieńce dożynkowe związane są ze zbożami. Jeżeli żniwa w tym roku w województwie podlaskim zaczęliśmy w końcówce czerwca, to trzeba było już, chcąc przygotować wieniec, zawczasu już wiele tygodni temu wybrać odpowiednie zboża, udekorować, mieć inwencję jakby plastyczną, w jaki sposób zaprezentować, jak jego skomponować, jakie elementy dodatkowe użyć, bo mamy wieńce tradycyjne, mamy wieńce już takie, możemy powiedzieć, w stylu bardziej nowoczesnym, wieńce, w którym nie używa się na przykład żadnych spoiw, gdzie one muszą być połączone w sposób naturalny, nie związane jakikolwiek kimi, tak jak mówię, klejami czy czymkolwiek. Więc tutaj też to będzie właśnie podlegało ocenie To zachowanie tradycyjnego sposobu przygotowania wieńca.
Będzie korowód dożynkowy, to z pewnością.
Wieńce będzie także korowód, to także będzie również tradycyjne poświęcenie, jak również dzielenie się chlebem. To także jest element dożynek no, od wieków już, bo tak jak o tych żniwach mówimy, to jest także, będą imprezy jakby towarzyszące, bo te to są organizowane przez województwo, przez samorządy lokalne, powiatowe i miejskie, ale także jako impreza towarzysząca Bitwa Regionów. Tu znowuż odnosimy się do kulinariów, Bitwa Regionów, która zaproponowało Krajowy Ośrodek Wspierania Rolnictwa. To jest także możliwość udziału w festiwalu Polska od Kuchni z udziałem ambasadorki tego festiwalu Katarzyny Bosackiej. Jest to imprezy, które odbywają się w całym kraju, ale po jednym w każdym województwie. I my mamy tą możliwość, że właśnie w Hajnówce ten nasz podlaska część będzie prezentowana. Myślę, że warto wspomnieć o takich mniejszych przedsięwzięciach podczas dożynek. Między innymi to także właśnie prezentacja obrzędu dożynkowego, tak jak to było na przykład wiele, wiele dziesiątek lat temu i tutaj zespół ludowy będzie prezentował. Partnerem także współpracującym przy organizacji jest Podlaska Izba Rolnictwa, która także przedstawi i zorganizuje biesiadę miodową, a więc to, co jest jednym z charakterystycznych produktów lokalnych w naszym regionie, czyli miody z różnych miejsc, z różnych kwiatów, a więc smaki różnorodne będzie można popróbować. Więc tych atrakcji, ale tych również przedsięwzięć, które mocno są osadzone w tradycji dożynkowej, będzie całe mnóstwo.
Zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu. To wszystko już 15 września. Można skorzystać, można wybrać się do Hajnówki, przyjechać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Oczywiście zaczynamy także tradycyjnie, bo tak jak wspominałem, że dożynki dają szansę podziękowania rolnikom za ciężką pracę, ale także i jakby prośby o pomyślność w kolejnym roku do następnych dożynek. Stąd części oficjalne, o których przed chwilą rozmawialiśmy, które rozpoczną się w Amfiteatrze Miejskim w Hajnówce od godziny 12, poprzedzą mszę w cerkwi o godzinie 9, w kościele o godzinie 10, a później właśnie przejście do amfiteatru.
I wszystkie te inicjatywy, przedsięwzięcia, o których rozmawialiśmy, do wieczoru będzie. Jedna tylko jeszcze prośba, właśnie oby aura nam sprzyjała, ale może na to jakby większego wpływu nie mamy. Tak jak od tygodni modlimy się o deszcz, tak może się okazać, że podczas dożynek tego deszczu będzie trochę za dużo, ale nie będzie on przeszkodą właśnie w uczestnictwie w dożynkach, bo warto przyjechać do Hajnówki 15 września w niedzielę.
Zapraszamy serdecznie. Bogdan Dyjuk, członek Zarządu Województwa Podlaskiego, zapraszał razem ze mną. Był naszym dzisiaj gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.